Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku od zera do drivera. Dzisiaj jestem po raz kolejny na torze w Kielcach w Miedzianej Górze. Jest bardzo gorąco, jest ponad trzydzieści pięć stopni, w samochodzie dochodzi temperatura do prawie czterdziestu stopni. Wyobraźcie sobie, że silniki uturbione mają bardzo dużo problemów. Dlatego Seven Motorsport wraz z Ludkiem, który sprawuje, że tak powiem, pieczę i pilnuje mojego komputera, mojego silnika, który żeby się nie zagrzał, wstawili coś, co będzie powodowało utrzymywanie mocy, jak i koni na odcinku specjalnym podczas właśnie tej panującej Sahary, tej temperatury, więc zapraszam do odcinka.
Ain't that a beautiful sight? Coming in quick, a little low and tight. I'm gonna catch you just right, pull you up to outer space. Wasn't that a good day? Red guitar.
Słuchajcie, po pierwszym przejeździe jestem drugi, zaraz tuż za Danielem. A biorąc pod uwagę to, że Daniel ma prawie sto koni więcej, więc ta minimalna różnica jest do zaakceptowania. Jestem dzisiaj bardzo skupiony i bardzo sfokusowany na linii, na dohamowaniu, na punktach hamowania, więc wow, czuję się naprawdę dzisiaj, że, że zrobię wynik. Trochę muszę poklikać z zawieszeniem, bo teraz poszliśmy nie w tym kierunku, ale ogólnie to troszeczkę mm, w tej chwili wprowadziłem was w sumie w błąd. Nie jestem drugi, tylko trzeci. Tutaj kolega renóweczką tak się wciął między nas.
Przyjmuję cały czas, puszcza gaz, przecież jedzie jak ta czasa.
A jesteśmy w jednej sekundzie i tak naprawdę powiem wam, że nie wiem, gdzie to jeszcze odrobić. Mam nadzieję, że nie wiem, po kolejnym przejeździe troszeczkę poprawimy, ale chłopcy też tutaj już myślą, już kombinują, jak przyspieszyć i jak wyprostować prawą nogę.
Ten myślałem, że nie skręcę.
Się dzieje, się dzieje tutaj, słuchajcie, to nie są Mistrzostwa Polski, to nie jest, to nie są profesjonalne rajdy, to są track dayowe pojeżdżawki, na które przyjeżdżają amatorzy, ale bijemy się jak profesjonalni, zawodowi kierowcy. W sumie w tej chwili, dzisiaj jest sobota i um, trwa rajd rzeszowski, drugi, drugi dzień rajdu rzeszowskiego. W sumie dużo z
Wiesz co, jak się na to patrzy,
To
was
to jak
normalnie na
zadawało mi pytania na Instagramie,
do kościoła kurwa kobieta jedzie.
No tak to wygląda.
czemu mnie nie ma na rzeszowskim.
To, to w ogóle na filmie nic nie widać, nie?
Słuchajcie, wolę tu pojeździć e, i poćwiczyć i potrenować, niż stać tam na rzeszowskim przy, przy, przy drodze i widzieć przejeżdżające rajdówki i płakać i tęsknić i chlipać do tego, że też chciałbym jeździć.
Ta, jak jedzie samochodem, wszystko ucieka, człowieku na, na limicie. U mnie też podobno nic nie widać. A ja czuję cały czas, że ja ten tył cały czas gdzieś to w powietrzu leci, nie? Za każdym, tylko jak prosto jadę i hamuję tylko.
Tu się bawimy, jest dobrze. A wiecie, dlaczego rajdy są tak drogie?
Ile trzeba y, przyłożyć wagi do tego, żeby przygotować samochód, żeby działał, że tak powiem, w każdych warunkach. Dlaczego logistyka, ilość ludzi y, i sprzętu jest bardzo ważna? Po to, żeby taki głupi, że tak powiem, wentylator nie zniszczył całych zawodów. W tej chwili Daniel boryka się z problemem e, przepalonego, stopionego od temperatury wentylatora, więc mamy uszkodzoną chłodnicę. E, zaraz to wszystko chłopaki naprawią i mam nadzieję, że Daniel ruszy na kolejne odcinki. Chodźcie, pokażę wam, jak to wygląda, jak działają chłopaki.
Dziś odcinka pełnego nie będzie.
Może jeszcze się naprawi.
Wątpię, bo powiem ci, że coś zaczęło naprawdę tak przerywać, chrumkać i stracił moc i nie dało się już jechać, więc moim skromnym zdaniem to engine odeszedł. Mów szybko, bo jak
Nie wiem, no patrzę, patrzę.
Czekaj, wróży!
wróży z fusu.
Układa dobrą wersję dla ludu.
Wróży z fusu. Temperature, temperature, temperature.
Too high.
Too high, pull up, pull up.
A, okej, mamy. sto siedem stopni w dolocie.
No, popłynął tło.
sto dziesięć stopni w dolocie.
Wypaliło zawory. To już wcześniej musiało być coś problem.
No ni chuja, no. sto dziesięć stopni w dolocie jest.
To nie, to, to daj, daj seryjny, no.
No ale no mówiłem ci dzisiaj, patrz, patrz, kurwa. Było dobrze, było dobrze, było kurde dobrze. siedemdziesiąt trzy, chujowo, ale w miarę. I nagle poszło na sto od razu. Trzaski, wszystko.
Wiesz co, uderzyłem słupkiem, być może, ale nie uderzyłem w intercooler albo coś uszkodziłem, nie sądzę.
Ale kamerę zgubiłeś.
Nie, była kamera. Mam kamerę, spoko.
Tak ją zapiąłem, że...
Mam, jest zapięta, ja ją wyciągnąłem, ale... No ale...
Przytrzymaj mu hamulec, żeby zluzował koła.
Ale jest ten, jest... No ale... To nie wybronił się? Ten twój super, hiper komputer się nie wybronił?
W twoim sto, sto dwadzieścia stopni w dolocie?
Nie.
To, ku, to jak woda tyle ma, to jest za dużo, a dolot? Powinno być czterdzieści.
Czyli zaraz jeszcze zobaczymy. Zaraz zobaczymy jeszcze świecę.
Mówiłem?
Nie ma świecy.
Nie dotknij, bo gorąco.
Nie ma świecy.
Stopiła. Zobacz, ona nie jest utrącona, stopiona. Aż się tak zgrzało, że ciężko było ją odkręcić. Nie ma...
Możesz mi coś...
Temperature.
Możesz wytłumaczyć mi, kurwa, co twoje...
Temperature. Temperature is a bitch.
A paliwo dobre dolane to było?
Paliwo było. A masz nawet te, masz na warning. Cały czas nie było, cały czas normalnie jedziesz, masz, nie masz, nie ma nic, nie ma nic. On się czasami zapala, jak jest anti-lag, ale na warning masz tutaj warning source jest zero, więc nic nie trzaskało, nic nie stukało. I w pewnym momencie widzisz, masz none, none. I tutaj w pewnym momencie po antilagu się zapaliło, no bo się po antilagu lubi zapalić, ale to nie jest tak szkodliwe.
A później już tutaj motor shadow.
Tak.
dziewięćdziesiąt sześć stopni dolot.
Czemu, a powiedz mi, a czemu nie ma, nie ma, nie ma takiej opcji, żeby na przykład, kurde, zgasić motor, kurde, przyjechać?
Jak shadow. No ale to
Jak się coś takiego zacina?
Jeszcze gorzej jest dla motoru.
Ja rozumiem, że dzisiaj
Jeszcze gorzej.
ma ograniczenia, ma ograniczenia.
będzie kolacja przy świecach.
Tak!
Cofa zapłon, wszystko robi.
Nauczycie mnie tej wielkiej, wielkiego wydarzenia.
dziewięćdziesiąt sześć stopni w dolocie miałeś, jak ujebało.
To jest gówno.
A natrysk na kule wszystko nic. Kurwa, smażenie.
Ale trzymasz ty.
Z czego, z czego się to poszło?
dziewięćdziesiąt sześć w dolocie.
Eee, słuchajcie.
Cały czas mu się ten dolot grzał.
A co, co się stało w ogóle?
A cały czas mu się ten dolot grzał, cały czas.
No ale co się stało się?
Próbowaliśmy poprawić cały czas, bo były problemy i chuja poprawiliśmy.
Czyli dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj mieliśmy za pomocą tego, tego drogiego pudełeczka zrobić lepiej, a wyszło, a wyszło gorzej. Więc taki jest motorsport. Ja was z tego miejsca żegnam. Lutuś, pozdrów ludzi.
E, cześć, witam hejterów.
To pewnie twoja wina, bo ty żeś tam narobił, tak.
Ja, ale...
I dzisiaj będzie kolacja przy świecach z Martynką, więc Martynko, wracamy do domku. Pamiętajcie o subskrypcji i lajkera, ale to jak tylko wam się zechce. Pa!